Drodzy mieszkańcy Białogardu, serdecznie zapraszam na weekend urodzinowy naszego miasta. Wspólnie uczcijmy 721. rocznicę nadania praw miejskich dla naszego miasta. Między innymi 1 sierpnia o godzinie 22 kino samochodowe. Po raz pierwszy o godzinie 22 zostanie wyemitowany film Francuska komedia. Dodatkowo oprócz możliwości wjazdu samochodem będzie wystawionych 150 krzesełek. Miejmy nadzieję, że pogoda dopisze. Dodatkowo oprócz kina samochodowego miasto Białogard przygotowało dla Was szereg imprez kameralnych w Parku Orła Białego. Od godziny 15 zapraszamy wszystkich mieszkańców, zwłaszcza tych najmłodszych, aby skorzystali z naszej oferty. Widzimy się w dobrych nastrojach 1-2 sierpnia. Do zobaczenia.